Siema, dziś po raz pierwszy w tym roku w takich zimowych okolicznościach jesteśmy na lodzie, będziemy próbować łowić okonie. My z Nikodemem sprawdziliśmy już troszkę tę wodę, byliśmy na niej po raz pierwszy wczoraj po południu. Było bardzo ciężko, łowiliśmy same małe jazgarze. Na koniec udało nam się złowić kilka fajniejszych okoni, więc zaczynamy nowy dzień. Dołączył do nas Schabu ze swoimi turbosaniami i Schabu będzie zupełnie inaczej łowił.
Tak jest, ja do sanek mam przyczepionego Panoptixa z Garmina i będę szukał po prostu aktywnych, dużych ryb. Czyli u mnie głównie przynęty to będą blaszki i duże poziomki.
Natomiast my z Kamilem skupimy się na rejonie, który wczoraj dał nam jakieś rybki. Głównie myślę, że znowu polecą do wody mormyszki, żuczki z ochotką. Miejmy nadzieję, że te jazgarze nie będą nam bardzo przeszkadzać i uda się dobrać dzisiaj do tych fajniejszych rybek.
A teraz zobaczcie, co udało nam się złowić z Nikodemem wczoraj po południu, a następnie mam nadzieję, że pokażemy Wam ryby, które złowimy za chwilę. My bierzemy się za łowienie. Jest okoń. Okoń. No lepszy. No, lepszy. <laughs> Po prostu dawno nie miałem większej ryby niż jazgarz na kiju. Nie jest to ogromna ryba, chociaż już taki lepszy niż palczak, ale po prostu naciągnęliśmy się tyle tych maleńkich jazgarzy, że byle co większego już dawało naprawdę dużo frajdy na tym delikatnym kiju. Mam nadzieję, że będą większe, a nie tylko takie.
Mamy rybkę. O nie, nie wiem jak jest duża, ale wydaje się być lepsiejszy. Spadł.
Spadł.
O,
Dobry był?
dobry był. Tak kurczę. O, mógł być dobry.
Ach.
O kurczę.
Cały dzień o niego walczyłeś z jazgarzami.
Ale <laughs> ja, wielki świat i jazgarze. Tak też bywa w tym świecie okrutnym, że no po prostu rybki spadają. No. A przynajmniej fajnie wiedzieć, że, że może co, co, coś się, coś się podzieje właśnie. Jest już dosyć późna godzina. Może te rybki przed takim wieczorem właśnie wychodzą teraz na żer.
O tym właśnie mówiłem, że właśnie teraz te rybki może wychodzą na żer. Udało się przebić przez tą armię jazgarków. Jest taki okonek. Myślę, że z dwadzieścia cztery centymetry naprawdę fajna, spasiona rybka. Może się uda zrobić jakiegoś trzydziestaka lepsiejszego, ale czterdziestka też bardzo by nas ucieszyła. Także uciekaj, kawalerze. Nie spłosz mi ziomków, albo powiedz, że tutaj dają dobre, dobre ochoty. Mam ryby. <laughs> Tak, jedna dziura oddaje. Jedna dziurka, jedna dziurka. Taki oto pan okoń. Piękny okonek, krwiście czerwone płetwy. Jakieś takie bladziuszki troszeczkę, ale nadrabiają tymi pięknymi czerwonymi płetwami. Zobaczcie, jedna dziurka i, <laughs> i morze. Tak, jedna dziurka i morze i są tu rybki. Fajnie, że biorą, bo naprawdę nic się nie działo, ale teraz najwidoczniej się odpaliły. Mówimy dalej. Dlatego jegomościa wypuszczamy. Papa, koleżko.
I mamy kolejną wieczorną rybkę. W ciągu dnia te ryby w ogóle nie chciały współpracować. Teraz raz na jakiś czas trafiamy taką przyzwoitą dziurę, która daje, jakkolwiek to nie brzmi.
A, jest pierwszy. No, ładny taki. Z dwadzieścia osiem centymetrów. Wziął na żuczka i wędka nasza oczywiście Beetle Ice. Ładny pierwszy okonek dzisiaj. Mam nadzieję, że takich złowimy dzisiaj jeszcze z dwadzieścia trzydzieści. Zobaczymy.
Jest pierwsza rybka tego dnia dzisiejszego dla mnie, bo Schabu już tam złowił jedną. I pomału chyba czujemy, że się do nich dobieramy, bo wcześniejsze dziury nie dawały żadnej rybki. A tutaj zobaczcie, jaki zły okonek i to chyba nie jeden, który był w tej dziurze, miałem jeszcze parę brań. Także wypuszczamy rybulka. Wypuszczamy naszego złego pana okonia. Pa, koleżko.
Ale byk! Chłopaki łowią jakieś tam okonie, nawet ładne. Ja też w końcu złowiłem okonia, no ale nawet nie jest w połowie tak ładny jak ich. Ale jest progres. O, chyba lepszy. O, ładna ryba. Ojej, odprowadzał mi go drugi pod przerębel. No, drugi taki sam go odprowadził pod sam przerębel. Ale akcja, ja pierdzielę. No i w końcu mi się trafił też ładniejszy okonek. Naprawdę ładna, długa i grubiutka ryba. Najciekawsze jest to, że podczas holu pod samym lodem przy przeręblu kręcił się drugi taki sam okoń, próbował temu wyrwać przynętę, niesamowite. Zażarł naprawdę bardzo delikatnie malutką mormychę dopaloną ochotką. Masakrycznie delikatnie biorą te ryby i bardzo rzadko, ale jak trafi się w odpowiednią dziurę, że one się tam kręcą, to da się je jeszcze skusić.
Dobra, ogółem mamy tutaj namierzone ryby. Widać je na sondzie, że napłynęło stado naprawdę ładnych okoni. Więc szybko, wszystko na szybko robimy, spuszczamy. Żuczek bardzo szybko przyprawiony ochoteczką. I zobaczymy, czy się podniosą. O, tutaj płynie kolejny ładny, duży okoń. Zainteresował się.
Jest. Jest. Mamy kolejną rybkę. Bardzo lubię tą wędkę Beetle Ice. Idealna po prostu do... A kurczę. A i spiął się.
O, to była taka ryba z trzydzieści pięć.
Spiął się, niestety się spiął, bo przerębel wykonałem pierzchnią, a nie świdrem i niestety wypiął się o, o kąt przerębla, ale zaraz zobaczymy. Na razie ich nie widać, może jeszcze wrócą. Następny, tutaj go widać. Podnosi się. Oj kurczę, za wcześnie zaciąłem. Odpływa, odpływa. No niestety, zakułem go lekko w pyszczek i już ryba nie wróci. Tutaj widać, jak sobie odpływa od żuczka. Ale płynie następny.
To kolejna?
Na szczęście. Czy się zainteresuje? Zainteresuje, wyje się. Pytanie, czy weźmie?
Dwa idą.
Wziął. I mamy.
Jeszcze drugi tam taki sam jest.
I mamy. Ładna rybka, ale niestety się zaplątała w przetwornik. A i, i znowu poszła. Uhu. Jest kolejny. O, ten jest lepszy. Ten jest lepszy od tego. O, i mamy kolejną rybkę. Bardzo ładna. Bardzo fajny okonek. No, cały diabełek zeżarty. Także ten naprawdę bardzo chciał zjeść. Uderzył jakieś dwa metry nad dnem. Także ślicznie wystartował. Pięknie też było widać na przetworniku. Także super łowienie dzisiaj mamy.
Ryby są dziś totalnie nieaktywne, potwierdza to nam nawet nasz guru podlodowy pan Schab w konsultacji z panem Panoptixem. I musimy je naprawdę dłubać. Ja przede wszystkim próbuję na bardzo lekkie mormyszki, żeby ta przynęta jak najnaturalniej tam sobie skakała przy ich pyskach, może któryś od niechcenia dziabnie ochotkę. Do tego używam najdelikatniejszej wędki z serii Triton Ice, czyli właśnie modelu mormyszka Kijek, który pracuje dosłownie pod każdą rybą, pod niewielkimi rybkami już się fajnie ugina, a, a te największe okonie czy grube płocie bardzo fajnie trzyma, głęboko pracując, nie pozwala im się odpiąć. Szczególnie jest to tutaj istotne, bo żyłeczka, której używam do takiego subtelnego łowienia, to Dreamline Ice zero zero osiem, więc przy tej średnicy naprawdę tutaj kijek musi dobrze amortyzować. Przetestowało go już tutaj kilka fajnych okoni i, i naprawdę świetnie się sprawdził. No ale mam nadzieję, że przetestuję to naprawdę gruby okoń jeszcze przed końcem dnia i uda się wyholować jakiegoś pięknego garbusa. Okej, dzięki za info. Dzięki za info, potwierdzam. <laughs>
Jest kolejny, ale ten niestety maluszek. Ale ewidentnie kręcą się tutaj te okonki fajniejsze. Także wypuszczamy tych trzech agentów w dziurze obok, żeby nam nie odprowadziły. Uh! Tak się łowi. Kijek, którego dzisiaj używam, to jest Beetle Ice. Jest to kijek, który jest dedykowany do łowienia na żuczki i na ciężkie mormyszki. E, żuczki, diabełki i takiego typu przynęty. Ma bardzo fajną akcję, bo jest naprawdę dosyć giętki. Jest na tyle giętki, że bez większego problemu hol płotki jakieś takiej dwadzieścia pięć centymetrów czy powyżej będzie naprawdę przyjemny. A dodatkowo daje nam na tyle zapasu mocy, że takie fajne okonie typu trzydzieści, nawet do czterdziestu centymetrów bez najmniejszego problemu wyholujemy. Do tego wszystkiego mam kołowrotek Mikado Freeze Micro. Jest to kołowrotek w rozmiarze pięćset i nawinięta na to żyłka Dreamline Under Ice. Yy, tutaj jest zero dziesiątka nawinięta.
I właśnie wjechał kolejny okonek, taki powyżej trzydziestu centymetrów. Niestety trochę przestały brać, więc zacząłem trochę kombinować, e, zacząłem trochę agresywniej łowić, po prostu poziomką. No i ten kolega dwa metry od dna złapał poziomkę, a weźcie pod uwagę, że łowimy na czterech metrach, także dokładnie w pół toni po prostu wziął tą poziomkę. Fajnie, szybciutko wyholowany, fajna rybka. Oby więcej teraz takich było.
Mamy ładną rybkę. Wow! Doczekałem się ja takiego trzydziestaczka. Naprawdę mega fajna ryba. Z niesamowitym impetem uderzył w tą żuczka. Byłem pewien, że to jest szczupak, bo z taką agresją uderzył, że naprawdę byłem w szoku. No i powalczył ładnie. Mój dzisiaj pierwszy trzydziestaczek. Przepiękna rybka w mega kondycji. Próbując złowić okonia na żuczka, jak nasz nauczyciel z Hub, który łowi okonia za okoniem, wybrałem wędeczkę Triton Ice Spoon. Jest to L K, czyli najlżejszy z kijków dedykowanych po, pod, pod blaszkę. I co mogę powiedzieć o tym kijku? Na pewno ma bardzo przyjemną akcję, nawet małe ryby z tego nie spadają, świetnie trzyma. Daje maksimum fanów, bo jak widzimy takie ugięcie przy przeręblu, to naprawdę Micha się cieszy, a, a to wcale nie jest duża rybka, to jest taki okonek z dwadzieścia centymetrów, także daje ten zestaw mega frajdę. Do tego kołowroteczek w rozmiarze pięćset Arctic Micro, żyłeczka Sensual Ice zero zero dziesięć, a właśnie, a właśnie schab holuje kolejnego okonia. I, i tak to jest, także to jest mój zestaw.
A właśnie w tym momencie Kamil ma rybę, także idziemy.
Jest, ślizgiem. No, może być niezły. Trochę dociska. Ale branie tak delikatne, jak jazgarzyk. A ryba? Nie, no nie jest wielki.
Witamy w kolejnym odcinku Akademii Pana Schaba. Jak widać, wierni uczniowie progresują, ale gdzie to do poziomu pana Schaba?
No, może być dobra ryba. O, nie aż tak dobry, ale bardzo cienki zestaw. Żyłeczka zero zero osiem i o, mormyszka już wypadła. O, dawaj gościu. Tak zwany dwudziestak parontak. Fajna rybka. Nie chciał wziąć na diabełka, więc postanowiłem założyć mormyszkę trochę delikatniej i wolniej prowadzić. No i skusił się. Okonek. Wypuszczamy rybkę. Łowimy dalej.
To już chyba ostatni okonek na dzisiaj. Wybiła godzina piętnasta, słoneczko powoli zachodzi na horyzoncie. Także zmywamy się, bo to już totalna rzeźba się zaczęła. A wolę łowić jednak na ciężko, blachy, poziomki. Także już nie moje łowienie, także za chwilę lecimy do domu, a tego wypuszczam.
To co, kończymy na dzisiaj. Tak naprawdę przez cały dzień każdy z nas łowił trochę inaczej. Ja chyba najbardziej oldschoolowo, bo bez wykorzystania elektroniki. Nikodem?
Ja użyłem mobilnego strikera Casta i dzisiaj robiło różnicę to, że z żuczka zmieniałem na mormyszkę, dużo lżej prowadziłem i od razu pojawiały się efekty.
No i pan Schab ze swoim całym laboratorium elektronicznym, ekrany, telewizory, no i Panoptix. No i co powiesz?
E, powiem tak, bardzo fajnie dzisiaj było. Udało się złowić z dwadzieścia trzydzieści ryb w przedziale trzydziestu centymetrów. Wiadomo, niektóre były trochę większe, trochę mniejsze, ale naprawdę bardzo fajne łowienie dzisiaj było. E, ryby cały czas się przemieszczały w wodzie, także w momencie jak namierzyliśmy, namierzyliśmy ryby w jednej dziurze, trzeba było dookoła zrobić ser szwajcarski w granicach pięciu do dziesięciu metrów i cały czas się po prostu przenosić i szukać tych ryb, szukać, gdzie one się przemieściły.
Tak, niesamowicie pomógł nam w tym właśnie Panoptix, gdzie na forwardzie tak naprawdę namierzały się ryby, łowiliśmy rybę, dwie i było po robocie, trzeba było szukać nowych, nie?
O, ogromne zaoszczędzenie czasu.
Dokładnie, dokładnie.
Tak, także technologia live na pewno nie szkodzi w wędkarstwie podlodowym i na pewno trochę w nim pomaga. Oczywiście nie jest to wymóg. Jeśli ktoś e, lubi łowić klasycznie, bez e, używania tej elektroniki, to może połowić mniej niż oni, tak jak ja dzisiaj, e, ale też coś tam połowić i bawić się przy tym dobrze. To tyle z naszego dzisiejszego wypadu. Spadamy do domu się trochę ogrzać i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!
Cześć!